Zanim otworzyliśmy, było w planach przyjmowanie gości na miejscu. Również chcieliśmy wenę dostarczać do domów. Zaprzyjaźniony restaurator polecił nam firmę Stava. Chcieliśmy wystartować z dowozami, ponieważ chcieliśmy dotrzeć do jak największej klienteli w Gorzowie. Mamy małą restaurację, nie możemy pomieścić za wielu gości, dlatego stąd decyzja, aby wejść z weną do ich domów. Byłem od razu zdecydowany na Stawę, ponieważ nie chciałem generować kosztów związanych z pojazdami, kierowcami i tak dalej. Przyglądając się w centrum miasta, gdzie znajduje się restauracja, patrzyliśmy na to, którzy kurierzy gorzowscy bywają w centrum najczęściej i była to Stava. Ze Stavą współpracuje się bardzo dobrze. Jeżeli goście dzwonią, składają zamówienie, ja po prostu w aplikacji sobie wbijam na daną godzinę, o której kurier ma się zjawić i on wtedy jest. Bardzo prosta sprawa, szybka. Klikam, przyjeżdża, danie jedzie ciepłe. Komfort współpracy ze Stavą daje wiele możliwości, ponieważ nie muszę martwić się o swój samochód, swoich kierowców, czy będzie w pracy, czy dojedzie na czas. Firma Stava jest w każdy dzień tygodnia od godziny dziewiątej do dwudziestej czwartej. Święta, niedzielę. Zdecydowanie polecę Stawę innym restauratorom, ponieważ współpraca jest bardzo komfortowa, kurierzy bardzo sympatyczni, jedzenie jedzie na czas, dostawy szybkie, potrawy dojeżdżają ciepłe, w nienaruszonym stanie.